Szaranowicz.
Który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i rozpoczynamy wielkie widowisko.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Porto rozpoczyna spotkanie. Miejmy nadzieję, że będzie interesujące. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Przejął, no i musi wybić. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Czy to wykorzysta? Nie ma gola! Niebezpiecznie, bezpańska piłka. I za chwilę z rzutu rożnego rozpoczną grę zawodnicy F C Porto. Udanie przerwana akcja. I Schweinsteiger. Ribery. No, jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Uderzenie w stronę bramki. No, gdyby nie on, byłby gol. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. Nie udało im się wykorzystać rzutu rożnego i teraz rywal przy piłce. Świetnie, szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę. No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? I spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Dobra piłka teraz do kolegi. Ma czas, żeby dośrodkować. Ależ piękne podanie. No teraz mają szansę. Popatrzmy, mamy rzut rożny dla Porto. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Przeciwnicy przejmują piłkę. Nene. Doskonale. Okazja, sam na sam. Porto przed szansą, rzut rożny. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Belushi! Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Od własnej bramki Bayern. Portugalska prasa, spekulując. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Rodriguez. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. O to chodziło. Dobra decyzja, fatalne wykonanie. Mogli prowadzić, spudłował. Dośrodkował? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. A teraz Xabi Alonso. Belushi. Nene. Podał ją.
Wymiana podań między dwójką graczy. Jest okazja! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Koniec pierwszej połowy. Przypomnę, mamy remis. Pierwsze czterdzieści pięć minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu.
Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać po przerwie.
A teraz przy piłce Robben. Bellusci. Varela. Ryzykowna, ale udana interwencja. Robben. Dobre podanie. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Dobrze do... Odbił piłkę.
Brawo! Żaden z bramkarzy nie wyjął jeszcze dziś piłki z siatki.
Szansa na gola! Ryzykował, ale udało się. Robben. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. No i zagranie w pole karne. Dobra gra obronna. Nene. Szansa! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Przeciwnicy przejęli. A teraz Robben. Bellusci. Nene. Fernando. Bellusci. Nene. Ach, kapitalne podanie. Może dośrodkować. Czy to wykorzysta? Świetnie zblokował. Miller.
Teraz Lahm. A teraz Schweinsteiger. O, udało mu się ładnie podać. Nie miał z obroną tego strzału z daleka żadnych problemów bramkarz. W ostatniej chwili przejęli. F C Porto teraz przy piłce. Wciąż rezultat remisowy w tym meczu. I kolejne celne podanie. Wyśmienicie dzisiaj dyryguje grą. A teraz Schweinsteiger. Ribery. No i przejęli w ostatniej chwili. Nene. Gra wyrównana. Tylko pięć minut do końca. Wciąż remis. Czysto odebrał tę piłkę. Atak nie powiódł się. Ribery. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy. Znakomicie ze skrzydła. Przerwana akcja i piłka wybita. Odnotujmy, mecz zakończony w regulaminowym czasie gry i mamy remis.